Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, drugi dzień września dwa tysiące piętnastego. Mm, tak już mówię z marszu Kijkowy Szlak. Motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku, dokładnie, tak to się nazywa dzisiaj. Czy teraz już? Dzisiaj powiem Ci tylko tyle, żebyś nie czekał, czy żebyś nie czekała. <clears throat> Wczoraj mówiłem o tym, dlaczego nie teraz, dlaczego nie zacząć teraz, dlaczego nie zrobić <clears throat> szybko tego, co potrzebujemy zrobić, a wziąć się naprawdę mocno i skoro mamy całe życie pracować, dlaczego tej pracy nie wykonać teraz? Dlaczego nie sprawić, żeby ten styl życia był naprawdę wspaniałym stylem życia? Po tym wysiłku, który, które, którego, który trzeba dokonać, żeby nastąpił ten przeskok, przeskok mentalny, przeskok finansowy, a przeskok na każdym innym poziomie życia. Nie czekaj, po prostu nie czekaj. Wyrzuć z głowy temat prokrastynacji, czy nawyk prokrastynacji. Wiem, że tak łatwo powiedzieć, wyrzuć z głowy. To gdzieś głęboko w człowieku siedzi. Zawsze chcemy robić coś, co jest przyjemniejsze, co jest takie łatwiejsze, coś, co nam teraz szybko da radość, a w marketingu sieciowym jest opóźniona gratyfikacja, ale ona może być opóźniona tylko o kilka lat. Kilka lat, kilka lat z a, życia włożone w naprawdę ciężką pracę, która wszystko, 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 wszystko zmienia. Nie czekaj, mówię ci, nie czekaj. Trzymaj się, do jutra, hej.